Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest ksiądz biskup diecezji zielonogórsko-gorzowskiej Tadeusz Lityński. Witam serdecznie.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Jeszcze wczoraj moi goście z trudem docierali do, do mnie, do Radia Zachód z racji tłoku na ulicach. Dzisiaj jak wyjechałem, to pustkę ulice. Czy to będzie sprzyjać takiej większej duchowości świętom, świąt Bożego Narodzenia? Czy komercja <laughs> przegra w tym momencie?
Ja myślę, że komercja to już e, chyba tak odniosła sukces, bo jednak te niedziele grudniowe były raczej komercyjne bardzo mocno. Natomiast dzień dzisiejszy, który jest dniem wolnym, e, myślę, że będzie sprzyjał także takiemu większemu e, zaangażowaniu także w te domowe, już może mniej nerwowości będzie w przygotowaniach, bo to jak niektóre osoby wracały w południe czy po południu, to jeszcze szybko do tej wieczerzy wigilijnej. Myślę, że to będzie spokojniejszy też czas dla wielu. I tak bym chciał życzyć, żeby podejść do tego w tym wymiarze bardziej duchowym, nie skupiając się tylko na tych aspektach kulinarnych, czy, czy powiedzmy sobie jakichś tam zewnętrznych.
No właśnie, jakie znaczenie mają święta Bożego Narodzenia? Co dokładnie świętujemy?
Może tak zacznę troszeczkę z innej strony. Bardzo się cieszymy, wywołuje to uśmiech, kiedy czasami dorosły próbuje naśladować dziecko. Albo kiedy dziecko udaje dorosłego, wywołuje to uśmiech. Można powiedzieć, że coś na pewno podobieństwo dzieje się, kiedy to wszechmocny Bóg, Stwórca kosmosu, okazuje się, że przychodzi jako dziecko. Przychodzi nie w stolicy imperium, w Rzymie, czy gdzieś tam w Atenach, w Babilonie, ale jeszcze na krańcach tego imperium, w małej mieścinie, przyjmuje ludzkie ciało, staje się człowiekiem z całą tego konsekwencją, czyli nie jest mu obce, jak się później przekonujemy w historii życia naszego Pana, nie jest mu obcy ani strach, ani ból, ani cierpienie czy głód, pragnienie. Jest wyjątkiem grzechu, ale to jest właśnie to wcielenie Boga, co jest tak zdumiewające, że nawet anioł mówi w czasie tej nocy pasterskiej, dzisiaj usłyszymy, zwiastuje wam radość wielką. I myślę, że wymiarem tych świąt jest właśnie też radość, zdumienie, ale do tego potrzeba pokory, żeby stanąć w pokorze przed właśnie majestatem Boga, który przychodzi w ludzkim ciele.
W tym roku nasz region i ziemie zachodnie i północne obchodziły osiemdziesięciolecie administracji polskiej na tych terenach. Jakie znaczenie Kościół miał, duchowość wprowadzona na te zachodnie i północne ziemie?
osiemdziesiąt lat temu z jednej strony wielka, można powiedzieć, radość, sukces, bo zakończyła się druga wojna światowa, ale wiemy też dobrze, że w tak w przypadku moich przodków i wielu, wielu Lubuszan rozpoczęła się gehenna także przygotowań do wyjazdu w nieznane, jak to mówiło się, na zachód.
Często przymusowych.
I to było też dramatyczne. I teraz trzeba zauważyć, że z jednej strony trauma bardzo bolesnego doświadczenia wojennego, różnych konsekwencji, które z tym niosła ta wojna tam na szczególnie Kresach, bo mówimy tutaj o Kresach, ale też o innych regionach. I jeszcze ta wędrówka, która była bardzo też bolesna, bo jak właśnie też mogłem przeczytać troszeczkę na ten temat z historii, dowiedzieć się, w jaki sposób też ci ludzie wędrowali, nasi przodkowie wędrowali stamtąd, w, w jakich wagonach, powiedzmy, ograbieni często przez różne komisje i tam grupy, w takim wielkim strachu też wracali. I jadąc z niczym tak naprawdę. I często ty, to, co zabrali, to było też w przypadku wielu wspólnot, że zabrali też te swoje wartości duchowe w postaci różnych obrazów, krzyży, które wieźli ze sobą jako pewien skarb. I tak w przypadku Bogaczowa, tutaj pod Zieloną Górą, w przypadku na przykład mamy teraz dzisiaj Sanktuarium Matki Bożej Klewańskiej w Skwierzynie. To też jest obraz, który został też przywieziony i wielu innych. I teraz, kiedy tutaj przybyli, to trzeba powiedzieć, że tym aktem takim, powiedzmy, który wprowadzał, wprowadzał pewną stabilizację, to nie było tylko znalezienie domu, chleba i, i, i pracy, ale też było budowanie wspólnoty. Oni chcieli też mieć kościół, chcieli mieć też proboszcza. Tworzyły się pierwsze parafie, pierwsze takie samopomocowe akcje w ramach tych wspólnot. Więc to była ogromna praca organiczna, taka od podstaw dla tutaj tych wędrowców, którzy przybyli z Kresów czy z innych regionów. Właśnie tutaj Kościół odegrał, myślę, taką bardzo stabilizującą rolę, na którą to zwracała również ówczesna władza. Na początku, można powiedzieć, był ten taki przyjazny jakby też aspekt pomocy, współpracy, ale potem, kiedy linia ideologiczna ówczesnych władz się zaostrzyła i później już podjęto walkę, to niemniej jednak Kościół nie opuścił wiernych, ale trwał tutaj przy właśnie tych, którzy przybyli na ziemię zachodnią.
Wspomniał ksiądz biskup o drugiej wojnie światowej. Takim, taką próbą jakby pogodzenia tych dwóch narodów polskich i niemieckich była Był list biskupów polskich do biskupów niemieckich. W tym roku obchodziliśmy sześćdziesięciolecie tego wydarzenia. Pamiętam te słowa, przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Czy one rzeczywiście spowodowały takie wzajemne zrozumienie i, i wybaczenie? Czy te relacje między Polską a Niemcami są na już na, na takim dobrym poziomie?
To tak, należałoby zauważyć, że to jest sześćdziesiąt, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok, ale do tego listu, jak dochodziło, bo to był jakby finał, natomiast wcześniej były spotkania i rozmowy. Ogromne znaczenie w tym miejscu odegrał Sobór Watykański drugi, bo dał możliwość takiego bezpośredniego spotkania biskupów polskich i niemieckich, rozmów. I gdzieś pojawiła się w ramach tych też prac soborowych ta idea no właśnie pojednania i przebaczenia. Zauważmy, że to jest dwadzieścia lat po zakończeniu drugiej wojny światowej, gdzie ogromne były ofiary z jednej strony po naszej stronie. Niemcy z drugiej strony mieli bardzo silny żywioł też tych, którzy uważali, że zostali wypędzeni z tego terenu i tam to napięcie też było bardzo mocne. Jednak to, co się stało, tak wszyscy podkreślili, ja byłem osobiście w Kolonii, w muzeum, kardynał pokazał nam oryginał tego listu, bo mogłem zobaczyć oryginał tego listu. osiemnastego listopada również we Wrocławiu uczestniczyłem w tym wydarzeniu spotkania biskupów polskich i niemieckich i słowa, które tam padły. Z jednej strony arcybiskup Kupny, który był gospodarzem, następcą arcybiskupa Kominka, mówił wyraźnie o, o tych proroczej misji, proroczej wizji ówczesnego środowiska episkopatu, ale też ja to odbieram jako Kościoła w Polsce, który wierny nauce Chrystusa po prostu nie miał, że tak powiem, innej możliwości, bo taka jest nauka Chrystusa. Po prostu dążymy do pojednania i przebaczenia i to się dokonało. I też w takim duchu wypowiedział się tutaj przewodniczący Konferencji Episkopatu Niemiec i biskupi, że to dało impuls, bardzo istotny impuls także do zjednoczenia w Europie, do innego spojrzenia na w ogóle relacje wzajemne, sąsiedzkie w Europie. Także jeżeli dzisiaj patrzymy na Europę, to musimy też zauważyć, że takim istotnym impulsem jedności był właśnie ten list, wpływ jego na w ogóle myślenie europejskie. I też z drugiej strony też należałoby tutaj zauważyć, że inni dzisiaj, bo też to były takie głosy, inni dzisiaj biorą niejako trochę wzór z tego, że można nawet pomimo takiej przeszłości być w tym w zgodzie i w porozumieniu.
Porozumieć.
Wracamy do współczesności. Mija siedem miesięcy już od wyboru papieża Leona czternastego. Kontynuacja pontyfikatu czy nowy kierunek?
Hmm, jakby to powiedzieć? Jedno i drugie. Dlatego, a proszę zauważyć, że chyba takim probierzem tego jest również fakt, że pierwszym dokumentem, oficjalnym dokumentem papieża Leona jest adhortacja apostolska Dilexi Te o miłości do ubogich. I papież Leon przyznaje, że zręb tego dokumentu już wcześniej został przygotowany przez papieża Franciszka. I co więcej, papież Leon podpisał ten dokument, też charakterystyczna data, bo czwartego października to jest dzień świętego Franciszka, wielkiego przyjaciela ubogich. I myślę, że to jest ta kontynuacja, którą zauważamy, że w misji Kościoła właśnie to, to spojrzenie na ubogich jest bardzo ważne i istotne. A z drugiej strony też nowe spojrzenie, ale też nowe decyzje, które myślę mają na celu właśnie także wprowadzić Kościół w tą misję Chrystusową na ziemi.
I większa aktywność chyba taka międzynarodowa też.
Tak, no bierzmy pod uwagę to, że papież Franciszek miał swoje też ograniczenia związane i z wiekiem, i z chorobą. To tak był podziw, tak jak dla Jana Pawła drugiego, żeśmy byli pełni podziwu za jego aktywność, jego pielgrzymowanie. Tak w tym swoim doświadczeniu fizycznym, bardzo trudnym, papież Franciszek starał się też wypełniać misję do końca.
I na zakończenie zapytam o to, co mnie trapiło zawsze, bo mama zakazywała w czasie Wigilii spożywać mięsa do godziny półno- do północy, do dwunastej godziny. A czy, czy post obowiązuje w czasie Wigilii?
Jest to post zwyczajowy i tutaj my jako Kościół tutaj też szanujemy tradycję naszych przodków, tradycję naszych ojców i w przypadku dnia wigilijnego jest mowa o tym, że powinniśmy się powstrzymać jeszcze od, od pokarmów mięsnych, które są no, przewidziane na ten czas świąteczny. Tutaj potrawy rybne związane z, czy z tym, powiedzmy sobie, zwyczajem, by zasiąść do Wigilii przy tych potrawach, które jakby ograniczają spożycie mięsa. Nawiązanie to jest do, do naszej trudnej, bolesnej historii, bo to w tym trzeba też widzieć tę perspektywę historyczną, wpływ jej na ten zwyczaj. Natomiast w przypadku osób młodszych, w przypadku osób, które skończyły sześćdziesiąty rok życia, no to jeśli to dotyczy ich zdrowia i potrzeb pewnych, Nie, nie ma tutaj postu.
A piątek, drugi dzień świąt, zwyczajowo jest dzień bezmięsny.
Tak, to jest liturgiczne wspomnienie świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Oczywiście jest wpisane to jako dzień świąteczny, drugi dzień Bożego Narodzenia, ale patrząc od strony prawa kanonicznego, no, obowiązuje tutaj post i tutaj w tym względzie tutaj biskupi na lokalnie wydają też tutaj dyspensy na właśnie też pokarm, żeby przedłużyć radość przy stole, kiedy są przygotowane potrawy. No trudno tutaj ograniczyć, nie mogą się dary Boże marnować.
Na zakończenie oczywiście poprosiłbym o życzenia, czego ksiądz biskup życzyłby mieszkańcom województwa lubuskiego.
Ja w duchu wdzięczności pragnę podziękować najpierw mieszkańcom za i diecezjanom za ten czas adwentowy, bo z jednej strony modlitwa, z drugiej strony taka wielka akcja pomocowa, bo mogą się o tym przekonać, będąc w tym czasie w parafiach chociażby zielonogórskich w ramach wizytacji. Więc dziękuję za to pochylenie się nad potrzebami ludzi, którzy się znajdują w trudnej sytuacji, za ogromną ilość też produktów żywnościowych, które zostały zebrane i potem są rozdzielane. To pokazuje wrażliwość naszego serca. Biorąc pod uwagę to, co uczynił Bóg, czyli uniżył się, przychodząc jako Bóg na ziemię, stając się człowiekiem w pokorze swojej, tak przyszedł blisko każdego człowieka, przyjmując tę bliską relację z, z tymi, którzy są w każdym trudniejszym położeniu, bo każdy ma dostęp teraz do Boga, to chciałbym też życzyć, żeby i w naszym życiu pojawiła się taka możliwość otwarcia na ten gest Boga poprzez wyjście na spotkanie z Bogiem i do naszej lokalnej, parafialnej szopki, by się zbliżyć, by tak jak ktoś jedzie do Betlejem, żeby wejść do Bazyliki Narodzenia, no nie można inaczej, trzeba się uniżyć, bo drzwi są bardzo małe. Grota skalna, która jest też bardzo nisko, trzeba się uniżyć. Też myślę, że tutaj te święta wymagają od nas pewnej pokory i też, żeby stanąć w pokorze przed sobą nawzajem, kiedy będziemy składać życzenia, niech one się spełnią. Bo myślę, że to pragnienie serca dla drugiego człowieka, kiedy stajemy przed nim, ono jest szczere i niech się spełnią, a Bóg, Bóg niech błogosławi wszystkim, których będziemy spotykali na swojej drodze w okresie świątecznym i w nowym roku.
Dziękuję bardzo. Przypomnę, że moim gościem był ksiądz biskup diecezji zielonogórsko-gorzowskiej Tadeusz Lityński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.